Jak pewnie wiecie, wchodzenie do byle jakiej dziurki w The Forestie nie może skończyć się dobrze, więc pewnie nie skończy się dobrze to, jeżeli zejdę tam bez uprzedniego przygotowania. A my dzisiaj mamy dwie rzeczy do zrobienia. Po pierwsze, tą dziurkę tutaj trzeba obudować, trzeba tą dziurkę bronić jak prawdziwy mężczyzna i przy okazji zejść do tej dziurki, zobaczyć, co takiego w środku jej mamy. Już myślałem, że ktoś tutaj do mnie idzie, a to ten ptasznik sobie tutaj, ptak, przepraszam, ptasznik to pająk sobie tutaj by latał, a tutaj mi chodzi o to, że ptak tutaj leciał i cień był i tak smutno mi się zrobiło, bo już myślałem, że kanibal zaraz mnie pierdyknie i się skończy ten odcinek tak szybko, jak się zaczął. No ale tak, dzisiaj bez zbędnego intro, po prostu tam sobie zejdziemy na dół przy okazji, a wam wytłumaczę, dlaczego właśnie się chcę tutaj wybudować. Podstawowym chyba plusem tutaj jest to, że po pierwsze obóz kanibali niedaleko jest jeden, po drugie jest obóz kanibali główny to dwa, gdzie jest dużo dynamitu, ale po trzy jest mnóstwo drzew dookoła. Zobaczcie, jak gęsto. Jaka gęścina tutaj jest tych drzew. Tutaj po prostu jak rzucę raz dynamitem, to będzie po prostu to wszystko fruwało w powietrzu. A po czwarte już? To już po czwarte? Tak, chyba już po czwarte. Po czwarte po prostu jest blisko plaży i mojej wodnej fortecy. Jeszcze do końca nie wiem, jak to będzie wyglądało. To jest stuprocentowy spontan, ale ja tutaj planuję zrobić coś naprawdę fajnego, bo chcę tutaj zrobić taką... Teraz na to wpadłem przed chwilą, więc to jest naprawdę spontan. A chcę tutaj zrobić taką budowlę wiszącą, którą będziemy mogli schodzić bezpośrednio do tej dziurki i tylko z tego budynku do tej dziurki będziemy się mogli dostać. I ja myślę, że to jest świetny pomysł i dzisiaj będziemy w dość niekonwencjonalny sposób budować tą bazę, ten budynek, tą budowlę, z tego względu, że zawsze buduję tak, że myć materiały. A teraz zobaczcie, żadnych materiałów dookoła nie ma. Nic, kompletnie nic, zero. Są tylko jedne sanki, którymi będę sobie przewoził drewno. No i zrobiłem to z tego względu, że dzisiaj spróbujemy najpierw postawić szablon budowania, żeby wiedzieć mniej więcej, ile tego drewna potrzebujemy, a dopiero później zabawimy się w zbieranie. Oczywiście zbieranie w bardzo ekspresowym tempie, biorąc pod uwagę mój ekwipunek, 4 dynamity, przepraszam, 3 bomby. Jeszcze jakbym znalazł po drodze zegarek tam na dole, to już bylibyśmy kompletnie szczęśliwi, dlatego sobie tutaj zejdźmy i tutaj głównie schodzę też z tego względu, że przydałby się ten po pierwsze zegarek, a po drugie może coś do jedzenia byśmy tutaj ogarnęli na szybciora. Tu już widzę, że w tej jaskini chyba mnie nie było jeszcze. Tego do końca nie jestem pewien, dlatego poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale ja tylko chyba raz wspomniałem, że ja tutaj chętnie sobie zejdę zobaczyć, co takiego tutaj ciekawego będzie. I ja już słyszę chyba martwe płody latające po dnie tej jaskini. To się dobrze nie może skończyć, bo już słyszę cipka i go chyba widzę. Więc tak jak powiedziałem, schodzenie do byle jakiej dziurki tutaj nigdy nie było dobrym pomysłem. Dałoby się na mapę spojrzeć, gdzie my jesteśmy. No mniej więcej widzę, gdzie jesteśmy i widzę, kto mnie atakuje już tutaj, no. Chyba twórcy The Foresta sobie stroją ze mnie jakieś żarty, bo chyba nie sądzą, że ja tutaj będę schodził specjalnie, z tego względu, że tu się pająk pojawił. Jak ja mam tutaj cokolwiek zrobić, kiedy ten pindak mi się tutaj pojawia? Chwila, mam, nie do ekwipunku nie możemy wejść.
Tam są martwe płody. Ja wiecie co, muszę poczekać, aż on troszkę się odsunie, bo jak nas jeszcze zrzuci z tej drabiny, no to nie będziemy zbyt wesołymi ludźmi. Zresztą kto by był... Oj, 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 dobra, schodzimy stąd, schodzimy stąd, zobaczymy, co tutaj takiego ciekawego jest na szybciora. Gdzie my jesteśmy, gdzie my jesteśmy? No dobra, ten już tutaj biegnie, ten już tutaj dostaje jakieś padaki na mój widok, więc sobie szybko odpalamy siekierkę, zobaczymy, co tutaj na szybko jest i wracamy na górę, jeżeli się okaże, że nic tutaj ciekawego nie znajdziemy. Oczywiście pajączek nie mógł się powstrzymać od skakania, no jest taki happy na mój widok, że on tutaj planuje mnie obskoczyć całego. O! Jakieś nogi, jakieś gazetki, czyli tutaj widzę w kanibale po ciemku próbują czytać. Nie dziwię się, że są tacy ślepi, że nie potrafią mnie dostrzec w szczerym polu, skoro czytają w nocy przy takim słabym świetle. Mam nadzieję, że się nie obrazisz, Cipek, jak ci zabiję płoda lub dwa. Okej, leki. Oj, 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 chyba ktoś się zablokował i chyba tym kimś jestem ja. I leków to mi chyba nie starczy na obronę przed nim. Zobaczmy, musimy się zrobić więcej podstawowych lekarstw. Nie wiem, dlaczego mnie zablokowało. Okej, udało się, udało się, uciekłem z tego gówna, co tutaj było. To już się powoli martwiłem, że skończymy ten odcinek naprawdę szybciej, niż mi się wydawało, ale na szczęście nie, jednak opanowanie moje w tej grze jest na bardzo wysokim poziomie i doświadczenie, które już tutaj nabyłem poprzez te 30 odcinków z tego nowego sezonu, naprawdę w pewien sposób owocują, ale no chyba nie znalazłem tego, czego szukałem. Może znaleźliśmy jakiś ciekawy secret, ciekawą miejscówę. O kurde. Takich totemów to ja tu jeszcze nie widziałem, jak ta mapka, kurde, super, zajebiście po prostu. Tędy nie idziemy, tędy nie ma sensu iść, bo tam już byliśmy. Tutaj jest coś ciekawego, czego jeszcze nie było w tych jaskiniach. Mamy jeszcze dopiero 5 minut odcinka, także i tak dużo zrobiliśmy w ciągu tych 5 minut. Dlatego postaram się jak najszybciej wyjść z powrotem na powierzchnię, jak tylko znajdziemy coś ciekawego tutaj poza tymi gazetkami. A, bo tu chyba tylko są linki, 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 SKS. Nie wiem, co to jest SKS w angielskim, co to będzie za skrót. U nas to oczywiście oznaczało broń sportową. Ale tutaj to ja nie jestem zbyt pewien. Dużo lin, jeszcze więcej lin, brak jakichkolwiek skrzynek z lutem dla mnie. Nie będziemy mieli tutaj czego szabrować, jeżeli mogę użyć tego słowa, kiedy my nie szabrujemy, ale szukamy czegoś do przetrwania. No i mamy pierwszą naszą skrzyneczkę. Mam nadzieję, że jednak coś tu ciekawego znajdziemy. Bateryjki, no.
Bateryjki akurat w tej grze nie są nam tak bardzo potrzebne i tutaj chyba mamy coś do wysadzenia, więc nie wiem, czy czasem nie zmarnuję już tej jednej bomby na tą jedną wysadzkę i akurat, no, powiedzmy, że dostaliśmy zegarek, który możemy wykorzystać do tych niecnych wysadzań, do tych niecnych celów, czyli do wysadzenia tutaj. I chyba tak to było zaprogramowane, bo skoro tu znaleźliśmy płytkę, tu znaleźliśmy alko i tu znaleźliśmy zegarek i tu są pieniążki dookoła, no to chyba to jedno może tylko oznaczać, a mianowicie to... O, kolejna kaseta. Nie wiedziałem, że tu jest jeszcze jedna kaseta. O, o, o! Coś tutaj się da zrobić. Tam coś jest... Can't carry any more circuit board. Ja mam nadzieję, że to się wysadzi w powietrze. Ojć, odsuńmy się, odsuńmy się. I co? I co? I co? I dupa. To się nie wysadzi już, nie? Nie, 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 nie! Czyli prawdopodobnie ta dziurka, którą tutaj widzicie, jest nie do wysadzenia. A co mamy po drugiej stronie dokładnie? Tego nie wie nikt. Z pewnością można tędy dojść inną drogą, albo po prostu od tej strony się tego nie da wysadzić, albo ja po prostu coś tutaj spieprzyłem, ale dobra. Straciliśmy jedną bombę, jednak zyskaliśmy coś ważniejszego, mamy dalszą część mapy. Jakbyśmy tu jeszcze znaleźli jakiś element niezbędny nam do przetrwania, żeby nie było, że tak bardzo, bardzo, bardzo tutaj dużo zainwestowałem w tą wyprawę. No, chyba nam się ta wyprawa jednak nie zwróci, jeszcze straciliśmy dodatkowo jedną bombę, a przyszedłem tutaj po zegarki, żeby mieć tych bomb troszkę więcej. Myślę, że będziemy mieli większe problemy z wydostaniem się niż dostaniem się do tej jaskini, bo teraz będzie nam przeszkadzał cipek w wyjściu. Wystarczy, żeby nas raz walnął i nas strąci. Czy mi się wydaje, czy one się tutaj na nowo zrespiły? Nie, ja się bardzo nie lubię. Chodź, skocz do mnie, skocz do mnie, skocz do mnie, skocz do mnie, skocz do mnie. Do noga, noga cipek, dobrze, dobry piesek, dobry piesek, spadamy na górę. Nie, nie, nie rób tego. Ja pierniczę, milimetry tutaj normalnie pozostały, żeby mnie zaatakował, zabił, zjadł, cokolwiek jeszcze. Myślę, że skoczymy sobie szybką drzemkę w The Forestie, walniemy i zaczniemy naszą budowę. Chyba że już jest jakoś jasno na dworze, ale chyba nie jest zbyt jasno. Sądzę, że godzina w The Forestie jest niezbyt odpowiednia. Wieczorynka nam się już skończyła, także nie polecam tego stylu życia. Bardzo rakotwórczy styl życia. Oj, zajebiście jest noc, przynajmniej nam coś tutaj się zrespiło. Fajnie byłoby, gdyby fapacz wieloręki się tutaj pojawił. Pomógłby mi ścinać drzewa, a uwierzcie mi, on jest tym bardzo dobry. Już nieraz to udowodniłem na live'ach. O ile mnie Mój zmysł Janusza przetrwanie nie myli, to tu jest plaża. I dobrze myślę. I to nie jest tak, że ją teraz zobaczyłem i to powiedziałem, ale tu chodzi po prostu o to, że jednak mój zmysł przetrwania w tej grze <laughs> jest na wysokim w miarę poziomie. Jest teraz, żebym znalazł jeszcze domek, który tu wcześniej postawiłem specjalnie, on jest chyba tam bardziej na lewo. Nie, mamy łóżko w mojej wodnej bazie, to super, do czegoś się w końcu ta wodna baza przyda na szczęście. <laughs> Bo ja wam powiem, że to jest jeden wielki waste czasu, ponieważ tutaj no, próbowałem negocjować z rekinami na temat tego, jak bardzo dieta wegetariańska jest dla nich odpowiednia i nie uwierzycie mi, powiedzieli, że moje argumenty im nie odpowiadają, dlatego myślę, że wegetarianie nawet w The Forestie nie mają szans w tłumaczeniu ludziom, jak mięsko jest niezdrowe. Szczególnie rekiny myślą, że mięsko ludzkie jest tym bardziej zdrowe, tym bardziej pożywne, że kiedy im podawałem moje argumenty, to oni mi tłumaczyli, dlaczego ich zęby są tak ostre. I się o tym przekonałem na własnej skórze, dlatego tam się aktualnie nie opłaca budować, dopóki rekiny nie będą wegetarianami, dlatego sami wiecie, życie jest trudne. Tu są jeszcze jedne sanki. Nie, tam były jeszcze jedne sanki. Tutaj są trzy takie polany w The Forest, na których się tak bardzo warto wybudować. Tutaj też jest bardzo dobre miejsce, żeby zacząć naszą budowę. Tu nawet jest chyba lepiej, bo tutaj jest więcej tego drewna. Jednocześnie, żebyśmy mieli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć drzew naraz ściętych, to jest mła. Piękność po prostu. Ale my, tak jak mówiłem, musimy zacząć od ważniejszej rzeczy niż odcinania drewna. Musimy najpierw wiedzieć, co my tutaj w ogóle stawiamy. <clears throat> I mamy tutaj listę z rzeczy do zrobienia. Znaleźć jego, zrobić obóz, <laughs> postawić obronę i wyeksplorować jaskinię. No, wiecie co, no chętnie bym tą jaskinię wyeksplorował, ale jakby to powiedzieć, już ją zrobiłem, wyeksplorowałem. Po prostu ta lista, większość update'ów, które teraz tutaj się pojawiają, dotyczą bardziej nowych save'ów niż tych, co teraz mam, ale to są takie bardzo nieznaczące zmiany, typu lista pasażerów, która już była na początku The Foresta, a teraz ją znowu dodali, tylko że w innej formie. No to sami wiecie, że to nie jest jakiś super update. Myślałem, żeby coś zrobić na styl tego gazebo, tylko troszkę bardziej rozbudowane. Zrobimy tutaj troszkę to w tą stronę. Nie wiem, ja chcę to zrobić tak, żeby jak najmniej drewna to zużyć. Pamiętajcie moją radę dotyczącą tego, jak stawiać tutaj najlepiej budynki. Po pierwsze, nigdy nie stawiajcie na trzy poziomy, jeżeli robicie coś z tych Custom Foundation, czyli nie róbcie tak, żeby było na przykład tak, jak jest ten sposób, żeby nie było trzech, czterech kolejnych, jakby to powiedzieć, poziomów tego drewna, <clears throat> tylko żeby były max 2. Z tego względu, że zobaczcie, jak to się da rozciągnąć. To ja bym mógł tak rozciągnąć, żeby to nawet dotąd doszło, ale my chcemy zrobić taki Inny kształt troszkę. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Nie wiem, czy kąt tam wyjdzie podobny. No ale trudno, ryzyk fizyk. Staram się jak mogę, żeby to wyszło w miarę ładnie. I to zamkniemy. Albo nawet i nie zamkniemy, już mam trochę inny pomysł na to, jak to dokończymy. Okej, tak. I zrobimy to tak, żeby dotąd... Nie, dobra, tyle starczy. I potrzebujemy na to zaledwie 81 bal drewna. A cóż to tyle, 81 bal drewna. To wygląda troszkę jak taki stateczek. I to nie będzie nasz prawdziwy dom. Nasz prawdziwy dom zacznie się dopiero na samej górze, więc już jest ok. Wiemy mniej więcej, ile drewna potrzebujemy, po 5 bal drewna na drzewo, no policzmy średnio 4, czyli potrzebujemy 20 ściętych drzew, żeby to wszystko ładnie funkcjonowało. Wiecie co, takie samotne drzewka to ja tutaj zetnę sobie legalnie siekierą. Zjemy sobie tu coś przy okazji. Zetnę sobie je siekierą, żeby nadać już kierunek mniej więcej opadania niektórych z tych drzew. I zaczniemy właśnie... Dobrą stronę lecisz, dobrą stronę lecisz. Żeby te samotne drzewka już sobie tam poleciały. Bo nawet wam powiem, że jak już się ścina tą siekierą te drzewo, no to nie jest tak źle, nie jest tak źle. Bo to bardzo szybko nam tutaj idzie, szczególnie, że tam widzicie jest bardzo, bardzo, jakby to powiedzieć, dobry kąt spadania tych drzew to raz, a po dwa, że tu jest dobre ukształtowanie terenu, które wręcz pomaga nam w budowaniu. Tutaj całe to drewno zlatuje prosto do naszej bazy. Jeszcze bym tutaj tylko dodałbym tutaj jakieś ograniczniki, żeby to drewno nam nie spadało na sam dół, ale widzę, że to chyba aż tak potrzebne nie będzie. Widzicie, już dwa drzewka ścięte i mamy 1/8 roboty, 1/7 nawet roboty, bo pamiętajcie, że gdzieś jest tutaj postawiony w jaskini jakiś obóz, którego nie skończyłem budować i do dzisiaj on mi się tutaj pokazuje. Mógłbym sobie włączyć teraz kasetę z tego odtwarzacza kaset, który tutaj mam, z tego Walkmana, ale wielu z was, kiedy był ten Walkman w poprzedniej serii, uważało, że on strasznie psuje nam klimat, to nie będziemy z niego tutaj korzystali. Jeszcze pamiętajcie, że drewno mamy po prawej stronie, ale myślę, że to wyjdzie naprawdę, naprawdę ładnie. Może zaczniemy tutaj budować coś na kształt tego statku, który był w Skyrimie w Whiterun. Tego statku, zapomniałem jak się nazywał ten zakon wilkołaków, kurde, teraz mi to wypadło, bo to jest najgorsza część Skyrimie, mi się ona naprawdę najmniej podobała, więc wybaczcie mi, że zapomniałem, ale pewnie wiecie, o jaki statek mi chodzi, bo oni mieli ze statku zrobione tak naprawdę, z tego kształtu statkowego swoją siedzibę. O, bęk poszło. Tylko tych tutaj trzeba będzie się teraz pozbyć.
Bo oni będą nam przeszkadzać. Mógłbym tutaj na spokojnie ich pozabijać palącą się siekierą, myślę. Nikt się nie obrazi za jakieś ekspresowe pozbycie się zbędnego balastu w tej grze. No oczywiście, oczywiście, wszyscy mnie zaatakujcie, bijcie mnie wszyscy, czekam na to, gnoje. Okej, naszła mała zmiana planów, bo okazało się, że po moim ostatnim pobycie w jaskini <laughs> musieli mnie już zabić, dlatego aktualnie z tego co widzicie, to musiałem postawić jeszcze raz naszą platformę i troszkę postawiłem w inny sposób, ale jednocześnie potrzebujemy troszkę więcej na nią drewna i przy okazji nie mam praktycznie nic, co by mi tutaj pomogło w przetrwaniu, więc wiecie co, musimy sobie tutaj przy okazji jakieś ognisko pierdyknąć, żeby w miarę móc tutaj jakoś to wszystko przetrwać, co tu się właśnie wyprawia. I tak, co na górze będziemy planowali, tego do końca jeszcze nie wiem i nie wiem do końca, jak my na górę będziemy drewno wrzucać, ale podejrzewam, że będziemy korzystali. O, i dzięki ci już nie musimy ogniska robić, mój miły kolego. I przy okazji zróbmy sobie Energy Mixa, którego od razu sobie zjemy, żeby tutaj wszystko było w miarę cacy. Jeszcze jednego sobie tutaj też zrobimy. Czyli tak, mamy ile bomb? 3 bomby i 0 dynamitów. Ale jakoś sobie poradzimy, już nieraz z gorszej sytuacji wychodziłem w The Forestie, więc o to się nie martwię, jak nam pójdzie. Myślę, że spokojnie możemy tutaj z tych kilku drzew spokojnie zrobić boom. A wiecie bardzo, jak ja lubię boom boom. Dlatego zaczynamy od boom i lecimy. Jedno boom. I mam nadzieję, że parę drzew poleci w dobrą stronę. No, nie wszystkie lecą w dobrą stronę i dziwię się, no, ładnie. 3 drzewa. 3 drzewa, no może być. Spodziewałem się troszkę lepszego wyniku. Ale nie spodziewajmy się też tutaj cudów przy bombach, bo to wszystko jest takie randomowe. Teraz będziemy musieli na pewno skorzystać sobie tutaj nieraz jeszcze z siekierki, ale troszkę ekspresowe tempo tutaj narzucam i powinno szybko nam pójść stworzenie tej platformy. Oczywiście pod warunkiem, że ci panowie tutaj nie będą nam zbyt przeszkadzać i że nie pojawi się nikt nieproszony więcej. Tu już więcej bal drewna nie ma, czyli już mamy nawet sporo uzbieranych. 14 bal drewna na 3 drzewa. Nie jest to zły wynik, nie jest to najlepszy wynik. Ale tak, jest, czy mamy bomby z... Nie mamy bomby z klejem, więc sobie ustawmy bomby z klejem. Tu sobie jedną postawimy i lecimy. Mam nadzieję, że mocno wypierdyknie. No! Nie do końca o to mi chodziło z tym, żeby to robiło fikołki na samym środku naszego lasu. Oni będą mi tutaj przeszkadzać teraz cały czas, ale póki mam staminę, to się nie muszę martwić o to, że mnie będą bić.
Ale naprawdę to będzie nawet fajny efekt, tak podejrzewam, że to będzie coś ciekawego. Dawno w tak ekspresowym tempie nie ścinałem drzew, już mi brakło bomb, bo dziwnym trafem chyba bomby zostały znerfione, tak mi się przynajmniej wydaje. A nie wiem, czy to było w patch notach, czy nie było, ponieważ ja tych patch notów za często nie czytam, ale z pewnością coś tutaj się zmieniło w kwestii bomb, bo one już takiego damage'a obszarowego nie zadają jak dawniej. Albo to po prostu mi się tak zdarzyło, że po prostu źle te bomby jakoś ustawiłem czy coś, ale mimo wszystko siekierką też nam dobrze tutaj idzie. Jeszcze tylko parę bal drewna i jesteśmy prawie tutaj gotowi, ale no powiem wam szczerze, że z tym drewnem z Energy Mixem, którego zacząłem coraz częściej używać, naprawdę idzie wyśmienicie, naprawdę tutaj wszystko da się bardzo szybko ukończyć, tylko żebyśmy nie umarli tutaj z pragnienia, ani z tych rzeczy, bo naprawdę bym był już tutaj naprawdę, naprawdę smutny. Widzicie, powoli wycinam drzewa, zaczynam je wycinać w taki sposób bardziej według wskazówek zegara. Dobieram tutaj sobie drzewa, czyli dobieram sobie najbliższe drzewa, które są dookoła i później przychodzę coraz dalej, coraz dalej w głąb tego lasu, który tutaj mamy w pobliżu, z którego czerpię aktualnie moje surowce. I tutaj zobaczcie, mamy jeszcze jedną, dwie, trzy, no jeszcze tylko jedno porządne ścięcie i będziemy mieli już większość rzeczy gotowych. Tutaj widzę jeszcze tam jakaś samotna bala drewna. Nie wiem, czy jest nam opłacalne pójść po nią, ale zobaczcie, naprawdę fajnie wygląda. Nawet się cieszę, że mnie zabili, bo to wygląda troszkę lepiej niż ten statkopodobny wytwór, który planowałem tutaj stworzyć. No i zobaczcie, tu od razu wchodzimy, podcinamy jedno drzewo i od razu idziemy do kolejnego drzewa, tak jak za starych dobrych czasów, kiedy się ścinało. Tylko ważne jest to, żeby mieć ten Modern Axe, żeby mieć tą najnowszą siekierę, tą najlepszą, bo ona jest tutaj naprawdę, naprawdę bardzo potrzebna i jest przydatna jak nigdy. Ponieważ tą zwykłą siekierą to byście się tutaj zajechali po prostu. Mamy tu jeszcze jednego Energy Mixa, więc lecimy z nim. Z tą strony mi poleciały te bale drewna, no ale trudno, mam tam w pobliżu. Ej, to drzewo chyba jest nie do ścięcia, no. No nie dziwię się, nie jest do ścięcia, także pożegnajmy się z tym drzewem. I teraz tak, tu sobie pododajemy oczywiście moje bale drewna. Tu jest ta samotna bala drewna, więc sobie już ją weźmiemy, jak już tu jesteśmy, to jest to dla nas opłacalne. I tutaj jeszcze jedna, więc nie była taka samotna znowu. I już słyszę Indiana Jonesa albo Tarzana. O stary, ty byś co najwyżej dostał rolę we Władcy Pierścieni niż w Tarzanie. I chyba nic nie dostanę od niego, ale się przydadzą jego kończyny, zrobimy sobie z nich kości potem. Oczywiście kości się będą nam później mogły przydać do czegoś i ten pan też, weźmiemy sobie od niego nogę. O ile możemy więcej niż jedną, możemy oczywiście. Nie wiem, dlaczego zawsze bierzemy dwie lewe nogi. <laughs> To jest już nieważne. Nie, dwie lewe? Nie, teraz prawą wzięliśmy. Ale w ekwipunku chyba są wszystkie takie same. Ale nie będziemy tego dochodzić, bo to chyba nie jest najbardziej interesująca rzecz w foreście.
Szukać, kto jaką ma nogę. Weźmy sobie te najbliższe stąd, wsadźmy do naszego wózka, no który niestety już jest pełen. Ale tym sposobem chyba już ukończymy jednym kursem, no prawie ukończymy jednym kursem naszą budowlę. Tylko teraz jeszcze nam pozostało 5, no 5 bal drewna to już jest naprawdę, naprawdę ostatek i nasza platforma będzie gotowa. Zobaczymy później, jak tam będzie najłatwiej wejść na górę. Bo to też nie jest powiedziane, że to będzie bardzo łatwe budowanie. To jest chyba najłatwiejsza część, czyli zebrać drewno na podstawę naszego dziwnego budynku. Nie wiem do końca, co ja tam na górze postawię, czy ja będę stawiał tam jakiś dom na balach aka GTA 5, które ostatnio dodali. Czy jakoś inaczej do tego podejdziemy? To ja tylko 4 bale drewna dostaliśmy z tego konkretnego drzewa. No kiedyś więcej się dostawało bal drewna. Były drzewa, za które dostawało 5, a teraz już nie dostajemy 5 bal drewna za niektóre drzewa. No, powiem szczerze, że wygląda ładnie. Wygląda przednie, wygląda jakby nawet ślicznie. Z tej perspektywy nie wygląda to na jakieś super olbrzymie przemkowe budownictwo, ale jak już tutaj wejdziemy, no to czuć jednak ten ogrom, czuć ten ogrom. Zobaczmy, jakim sposobem najłatwiej byłoby nam wejść na górę. Z pewnością zrobimy schody, prawda? No, schody to już sobie mogę zacząć teraz nawet zrobić schemat, żebyśmy wiedzieli, ile potrzebujemy na to razem drewna. Schody zrobimy w spiralnym stylu. Będę chciał mieć schody zrobione mniej więcej na słoneczną stronę. I z tego, co możecie zauważyć, to chyba nie da się postawić schodów w takim łatwym sposobie, więc zrobimy spiralkę mimo wszystko. Zrobimy to tak. I spiralka pójdzie... O cholera, no to troszkę zwaliłem. Co byśmy musieli zrobić, żeby spiralka poszła? Bo jakbyśmy zrobili to w tą stronę, to troszkę nam schody będą nachodziły się na elementy tutaj. No, trudno, wiecie co? Zobaczmy po prostu, jak to wygląda. Jak to wygląda z tej strony. No po prostu schody by na siebie nachodziły. 27 bal drewna na szybciora potrzebujemy. No, uzbierać 27 bal drewna myślę, że to nie będzie żaden problem. Tylko zaraz do was wrócę, jak tylko je zrobię. Zajebistym pomysłem było rozwalanie drzewa w tą stronę. Po prostu zajebistym, no. Więcej drzew niech tu jeszcze spadnie, wy cholery jedne. Drzewo mi tutaj spadło i rozwaliło mi kawałek mojego fundamentu. No, ale budynek siedzi dalej, nie? Budynek siedzi dalej i ma to w dupie, że został rozwalony. No, trudno się mówi. Najwyżej jakoś to w przyszłości naprawię. Ja to naprawię, uwierzcie mi. A Nie wiem jeszcze w jaki sposób, ale na pewno twórcy gry przewidzieli taką możliwość, prawda? Zlinczowalibyście mnie, gdybym nie zakończył odcinka z tym słynnym stryknięciem, dlatego no <laughs> jeszcze jedna bala drewna i mamy gotowe schody i będziemy w końcu mogli udać się na górę, zobaczyć, co takiego w ogóle my zrobiliśmy pośrodku tego pieprzonego <laughs> lasu, ale myślę, że ta budowla ma swoją zacną przyszłość i zobaczmy schodki. Jest dobrze, dobrze działają nasze schodki, tylko jeszcze problem z tym, co my tu... O! Trzeba naprawić to, czyli jednak jest możliwość naprawy tego wszystkiego. Wystarczy tylko znaleźć balę drewna, więc źle nie jest. Bardzo mi się podoba to, że da się to naprawić, bo już się bałem, że nie będzie można naprawić naszej bazy, bo nigdy jej nie zepsułem w taki sposób, by było co z niej odzyskiwać. Zazwyczaj moje skromne przygody ze ścinaniem drzewa przy bazie kończyły się <laughs> najczęściej po prostu rewolucją w naszym lesie, czyli żegnamy wszystkie budowle, które tutaj kiedykolwiek powstały. Pamiętacie zresztą 3000 osób, ponad 4000 na live kiedyś, dobrze pewnie pamięta to, jak Przemek rozwalił domek dynamitem. Chyba musimy wejść na górę mimo wszystko, żeby to naprawić. Nie, nie spadnij, nie spadnij, bo się zabijesz. Don't do this. Nope. Nope. No. Byliśmy bliziutko. Tak bliziutko byliśmy. Bardzo bliziutko. Naprawiłem. Mówiłem, że naprawię. Kto we mnie wątpił, niech pierwszy rzuci kamień. I nagle Przemek dostał gradobicie kamieni na pysk. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. To jest pierwsza część zbudowania. Chyba to nie koniec naprawiania naszego domku. No ale jeszcze się tym pobawię tutaj. Jeszcze się tym pobawię. Jeszcze mam nadzieję, że tutaj parę rzeczy poprawię w tym, co tutaj jest. Ale na razie was żegnam, zapraszam was na live'a. Mam nadzieję, że wpadniecie. Do zobaczenia i cześć, bo pewnie YouTube znowu będzie mi przetwarzał ten film przez parę dobrych godzin, ale was żegnam i co? Macie jakiś pomysł na temat tego, co tutaj można wykonać? Ja chętnie bym usłyszał to od was. Co byśmy tam na górze tej platformy mogli dodać tego. Po zobaczenia, was oczywiście.